Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy historie o demonicznym posiadaniu są tylko fikcją? Co jeśli powiem ci, że za jednym z najbardziej kultowych filmów horrorów w historii jest prawdziwy przypadek udokumentowany i owinięty w tajemnicy? W 1945 w Stanach Zjednoczonych 14-letni chłopiec znany z pseudonimu Robbie Mannheim lub Roland Doe przeszedł serię egzorcyzmów kapłanów z Kościoła rzymskokatolickiego. Wydarzenia były tak niepokojące, że zainspirowały autora Williama Petera Blatty'ego do napisania powieści The Exorcist, później przystosowanej do kina. Sprawa rozpoczęła się po śmierci ciotki Robbiego, która była spirytystą i wprowadziła go do użycia Rady Ouija. Krótko po jego śmierci zaczęły się zdarzyć dziwne zjawiska. Dźwięki zarysowania, meble poruszające się samotnie i latające przedmioty. Zdesperowana rodzina szukała pomocy medycznej i duchowej, ale nieudanej pomocy. Właśnie wtedy uciekli się do Kościoła katolickiego, rozpoczynając serię wydarzeń, które kwestionują racjonalne wyjaśnienia. Ojcowie Raymond J. Bishop i William S. Bowdern wraz z asystentem Walterem Halloranem zostali przydzielone do wykonywania egzorcyzmów. Podczas rytuału byli świadkami niewytłumaczalnych zachowań. Chłopiec mówił nieznane języki, obiekty lewitują, a znaki pojawiły się w jego ciele. Dziennik utrzymany przez biskupa opisuje te zdarzenia i służy jako jedno z głównych źródeł sprawy. Ta sprawa rodzi głębokie pytania dotyczące natury zła, wiary i granic ludzkiego zrozumienia. Przygotuj się na podróż przez wydarzenia, które inspirowały egzorcystę, w których rzeczywistość może być bardziej przerażająca niż fikcja. W ciemnym pokoju domu Robbiego Mannheima wszystko wydawało się normalne, jak może być dom podmiejski. Ale coś się zmieniło, gdy ciocia Harriet wręczyła mu tę tablicę Ouija. Powiedzieli, że to był tylko ciekawy prezent. Powiedzieli, że niewinna gra, ale nie wiedzieli, co to może przyciągnąć. To była zimna i deszczowa noc, kiedy Harriet pożegna się z tym światem. Zostawił ból w rodzinie, ale także pozostawił dziwną ciszę, poczucie, że coś jest nadal obecne. Robbie nie mógł spać. Pokój wyglądał ciężko, jakby powietrze zatrzymało się.
Próbując wypełnić pustkę, zwrócił się do tablicy. Początkowo pytania były głupie, powolne odpowiedzi, ale potem teksty zaczęły poruszać się z własną wolą. Wytworzyli słowa, które nie miały sensu, imiona, których nikt nie znał. A potem szept. Szept, który wydawał się pochodzić ze ścian. Zarząd drżał pod jego rękami. Robbie próbował go odepchnąć, ale poczuł coś, co chwyta jej nadgarstki, zimno jak lód. Skrzypka na podłodze, długie westchnienie i pokój stał się ciemniejszy niż ciemność. Dźwięk ciężkich kroków przekroczył korytarz, zatrzymując się przy drzwiach. Robbie poczuła, jak jej oddech utknął w jej gardle. Tej samej nocy rodzina usłyszała odgłosy z pokoju. Suche uderzenia, jakby coś porysowało sufit. Pies rodzinny, zwykle tak spokojny, szczekał na pustkę. Matka ostrożnie otworzyła drzwi, aby znaleźć Robbiego siedzącego na łóżku, blade, szerokie oczy. Próbowała zapytać, co się stało, ale zanim zdążyła porozmawiać, obiekt poleciał z komody i zerwał się na podłogę. Pokój był wypełniony zapachem akra jak spalona świeca. Robbie podniósł wzrok i powiedział ogromnym głosem: on jest tutaj. Nikt nie wiedział, kim on jest. Ale w tym momencie rodzina zdała sobie sprawę, że do domu zaproszono coś bardzo złego i może było już za późno, żeby go odesłać. Gdy tablica jest przechowywana w szafie, rodzina nie wiedziała, że to był dopiero początek. Pierwszy szept czegoś znacznie większego i ciemniejszego. Następnego ranka zatrzymał się z załadowanymi chmurami, jakby niebo odczuwało ciężar, który unosi się nad domem. Ojciec Robbiego, zawsze tak sceptyczny, próbował znaleźć racjonalne wyjaśnienia dla nocnych dźwięków i przedmiotów, które poruszały się same. Ale nic, co powiedział, na głos nie może uspokoić strachu, który widział w oczach syna. Matka z kolei modliła się delikatnie w pokoju, z trzecią między palcami, mrucząc modlitwy, których nauczyła się z własną matką. Ale każda modlitwa wydawała się znika w powietrzu, połknięta tą samą pustką, która przełknęła słowa Robbie poprzedniej nocy. Cisza między ścianami domu była cięższa niż jakikolwiek hałas. Minęły dni, a zachowanie Robbiego pogorszyło się. Mówił o głosach, które nazywały go imieniem, które go sprowokowały i rzuciły mu wyzwanie. Czasami głosom towarzyszyły tajemnicze rysy w ich ramionach, jakby niewidzialne paznokcie rozdarły skórę.
Każdy świt, chłopiec krzyknął. Zadzwonił do matki, ojca, psa rodzinnego, każdego, kto mógłby odeprzeć strach. Ale nikt nie mógł się z nim zmierzyć. Obiekty latały, drzwi biją same, a meble są tak, jakby narzekały na obecność czegoś, co nie należało do tego miejsca. Babcia ze strony matki, która pochodziła z innego miasta, aby pomóc, powiedziała, że może to być tylko praca demona. Jego drżący głos odbijał się echem przez salon, wypełniając dom strachem przed tymi, którzy nie rozumieją niewytłumaczalnych. Zdesperowany ojciec uciekł się do lekarzy, ale żadna diagnoza nie miała sensu. Psychiatrzy mówili o zaburzeniach emocjonalnych, stresie pourazowym, histerii, ale nie ma leków. Robbie wciąż był dręczony, a rodzina zatonęła w coraz bardziej dusznej rozpaczy. Tak więc w noc, kiedy hałas był tak silny, że wydawało się, że pochodzi z piwnicy, ojciec postanowił szukać duchowej pomocy. Skontaktował się z protestanckim pasterzem, który po wysłuchaniu kąta powiedział coś, co pozostawi każdą lody. To jest dzieło ciemności. To był dopiero początek podróży, która przetestowałaby granice wiary i zdrowia psychicznego w domu. Ścieżka bez powrotu. Kiedy rodzina nie znalazła odpowiedzi między lekarzy i psychologami, odwrócił oczy na jedyny wyjście – Kościół. Pierwsza rozmowa z lokalnym księdzem parafialnym była krótka, a mężczyzna wydawał się niewygodny podczas wysłuchania raportu. Ale dowodów nie można było zignorować. Zadrapania pojawiające się same, latające meble i Robbie rzucone na łóżko przez niewidzialne siły. Po niektórych spotkaniach lokalny kapłan przyznał, że to przekroczyło jego umiejętności. Skontaktował się z archidiecezją, który natychmiast wysłał list do ojca Raymonda J. Bishopa. Bishop był znany ze swojej niezachwianej wiary i doświadczenia w radzeniu sobie z niezwykłymi sprawami. Ale nic nie przygotowałoby go do tego, co znalazłby w domu Mannheima. Wraz z biskupem ojciec William S. Bowdern, poważny człowiek z zmęczonym wyglądem, został nazywany, jak już widział zbyt wiele na tym świecie. Przybyli w zimną noc, przynosząc ukrzyżowanie, wodę święconą i strach stemplowany na twarzy. Robbie obserwował ich z rogu pokoju. Jego tylne oczy, jakby już wiedział, co nadejdzie. Pierwsze błogosławieństwo było krótkie. Znak krzyża na czole chłopca, łacińska modlitwa. Ale jak modlił się kapłan, świeca na stole trzęsła się. Ogień tańczył, jakby coś uciekł. Powietrze stało się ciężkie, a niewidoczna obecność wydawała się być wokół każdego słowa.
Robbie wije się na krześle, jakby coś ścisnęło jej klatkę piersiową. Silny zapach siarki zaatakował środowisko, pozostawiając mdłości. Ojciec Bishop zatrzymał się, spojrzał na Bowderna, a oboje wymienili wygląd, który powiedział ponad 1000 słów. Nie była to powszechna histeria. Tej samej nocy Robbie krzyczał łacińskie i niemieckie słowa, języki, których nigdy się nie nauczył. Jego głos, poważny i ochrypły, nie wydawał się ludzkim. Kapłani spojrzeli na siebie, zdając sobie sprawę, że sprawa była poważniejsza, niż się obawiali. Konieczny byłby formalny egzorcyzm i niebezpieczny. To właśnie w tej atmosferze rozpoczęła się prawdziwa duchowa bitwa. Cicha wojna, w której każda modlitwa stała się nożem z dwoma osłonami, a każda przerwa była zaproszeniem do czegoś gorszego, aby wejść na scenę. Ojciec Bishop wiedział, że ma się wydarzyć coś wielkiego. Za każdym razem, gdy wchodził do domu, poczuł ciężar powietrza, jakby zaangażowała go niewidzialna zasłona. Aby nie oszaleć, zaczął nagrywać wszystko w dzienniku. Każdy szczegół, westchnienie, każda modlitwa przerwana przez krzyki. W dzienniku strony zaczęły się od prostych opisów. Chłopiec przedstawił rysy na skórze, obiekty poruszyły się. Ale wkrótce słowa stały się wyznaniem strachu. Dzisiaj czułem coś, co mogło obserwować siebie z ciemności. To było tak, jakby sama ciemność stworzyła ciało. W jednej z notatek Bishop opisał noc, kiedy łóżko Robbiego trzęsło się, jakby żył. Krucyfiks na ścianie drżał, a na piersi chłopca pojawił się znak krzyżowy, jakby spalony na żelazie. Zapach siarki wypełnił pokój, a świeca wyszła sama. Ojciec Bishop próbował zachować spokój, ale jego słowa ujawniły panikę. Coś tu jest, coś starego, który obserwuje nas głodnymi oczami. Zapisał wszystko dla Watykanu, aby zrozumieć, z czym się zmagali, ale głęboko, może nawet Watykan był przygotowany. Były fragmenty, w których biskup opisał głosy, które pochodzą z ziemi, zmieszane z językiem, którego nie mógł zidentyfikować. To było tak, jakby rozmawiali przez ściany, napisał. Słowa, które nie należą do tego świata. Każdego dnia wydawało się, że wciąga biskupa i Bowderna, aby głębiej w otchłań. Dziennik stał się jego spowiedzi, jedynym miejscem, w którym mógł wypuścić strach bez szaleństwa. Ale nawet artykuł wydawał się zanieczyszczony, z niewytłumacznymi miejscami i stronami, które znalazły się w dotyku. Pojawiły się również doniesienia o atakach fizycznych.
Zadrapania wynikające znikąd, meble, które leciały o ściany i ukrzyżowanie, które spadły samotnie. Bishop wiedział, że to nie tylko umysł Robbiego był atakowany. Wszyscy byli niebezpieczni. Pod koniec każdego wejścia napisał to samo zdanie. Niech Bóg nas ochroni. Ale za każdym razem, gdy to pisałem, czułem, że Bóg może być za daleko, aby usłyszeć. To była zimna i wilgotna noc. Windows drżały, jakby wiatr chciał przyjść, aby obejrzeć bitwę. Pokój Robbiego wydawał się mniejszy niż wcześniej, jakby ściany zamknięte. Ojciec Bowdern, z twarzą naznaczoną zmęczeniem, mocno trzymał krucyfiks. Wiedziałem, że ta noc nie będzie podobna do innych. Robbie leżał w łóżku, pisząc, jakby aresztowała go jakakolwiek niewidzialna siła. Arkusze skręcają sam, a powietrze pachniało płonącym. Ojciec biskup czytał fragmenty z Pisma Świętego, jego twardy głos, ale pokój wydawał się zagłuszać każde słowo. Nagle krzyk obciął ciszę. Płacz, który nie wydawał się ludzki. Robbie łuczała się jej plecy, białe oczy jak śnieg. Jego ręce złapały materac, pozostawiając ślady, jak ostre paznokcie rozerwały materiał. Krucyfiks w jego klatce piersiowej zadrżał, jakby odpychał. Pokój jeszcze bardziej zaciemnił. Zimny wiatr przeszedł między zasłonami, powodując, że świece się wahają. Gęsty cień, niemożliwy do opisania, przybrał kształt w pobliżu zagłówka. Wydawało się, że obserwował wszystko pustymi oczami. Kapłani poczuli, jak ich żołądek marznie. W środku modlitwy Robbie podniósł głowę i powiedział gardłowym głosem: nie możesz mnie wydalić. On jest ze mną. Te słowa sprawiły, że krucyfiks spadł z ręki Bowderna. Cisza, która nastąpiła następująco, była gorsza niż jakikolwiek hałas. Bishop poczuł, jak coś drapią mu szyję. Próbował kontynuować modlitwę, ale jego głos zawiódł. Łacińskie słowa mieszały się szeptami dziwnymi językami pochodzącymi ze ścian. To było tak, jakby cały dom żył, oddychając nienawiść. Bowdern bardziej wznowił modlitwę. Krzyczał, jakby chciał przezwyciężyć swój strach. Z każdym słowem powietrze wydawało się cięższe. Robbie wygięła się dalej, a marki w kształcie krzyżowym zaczęły pojawiać się na jego piersi, krwawiąc. Nagle w suchym pęknięciu pokój wydawał się drżeć. Robbie wyczerpał się na łóżku, oddychając, jakby biegał maraton. Cień zniknął, ale zapach siarki był. Noc zakończyła się, ale wojna nie. Po duchowej bitwie tej nocy dom pogrążył się w ciężkiej ciszy. Wydawało się, że nawet wiatr przestał, jakby obawiał się, co mógłby znaleźć, mijając okna.
Ojciec Bowdern, wyczerpany, uklęknął obok łóżka Robbiego, a jego ręce drżały przed trzymaniem krucyfiksu. Był świt, kiedy Robbie się obudził. Jego blada i spocona twarz wyglądała na starszą niż 14 lat. Jej oczy, raz jasne, wróciły, jakby coś w nim opróżniło. Ale był tam dziwny spokój, jakby przez chwilę zło odeszło. Nagle podniósł głowę, spojrzał na sufit i wyszeptał coś, co ojciec Bishop ledwo zrozumiał. Nadchodzi. Temperatura w pomieszczeniu spadła, a słabe światło, jak niebieskawy płomień, pojawiła się w ciemnym rogu. Biskup mocno trzymał różaniec, światło rosło, aż kształt mężczyzny z ogromnymi skrzydłami, które rozciągały się do sufitu. Przyniósł błyszczący miecz i wygląd, który zdawał się przecinać duszę wszystkich. Robbie uśmiechnął się, uśmiech, który zmieszał ulgę i strach. St. Michael mruknął słabym głosem. Powietrze wibrowało ciężkim dźwiękiem, jak toczenie grzmotu w oddali. Święty Miguel podniósł miecz i zdecydowanym gestem wskazał na pierś Robbiego. Intensywne światło wypełniło pokój, przyćmiąc wszystko. Zapach siarki zniknął, zastąpiony światłem prawie niebiańskim perfumami. Robbie łuczał ciało, okrzyk bólu i uwalnianie echem przez ściany. Znaki na jego piersi świeciły przez chwilę i zniknęły, jakby nigdy nie istniały. Z niego uciekło głębokie westchnienie, a pokój pogrążył się w ciszy. Kiedy światło rozproszyło się, świętego Michael zniknął. Pokój wyglądał tak samo jak zwykle, ale coś się zmieniło. Bishop i Bowdern spojrzeli na siebie, łzy w ich oczach. Wiedzieli, że byli świadkami czegoś poza ludzkim zrozumieniem. Robbie zasnął w pokoju po raz pierwszy od tygodni, ale w mrocznych zakątkach pokoju strach wciąż był w pobliżu, jakby zło nie poszło na dobro. I w głębi duszy wszyscy wiedzieli. Nic nie byłoby wcześniej. Następne kilka dni zostało zmuszonych do zmuszonych do domu w domu Mannheima. Robbie spała. Jej twarz pogodna, jakby w końcu znalazła miejsce pokoju. Matka, wśród łez, podziękowała każdej modlitwie, którą recytowała. Ale strach, teraz śpiący, wciąż czołgał się w zakątkach domu jako wspomnienie, którego nie można usunąć. Ojciec Bowdern codziennie odwiedzał rodzinę, przynosząc małe błogosławieństwa i słowa pocieszenia. Znał to zwycięstwo, gdyby można je było tak nazwać, było kruche. Zło nie mówi się z edukacją, po prostu chowaj się, czekając na nową okazję.
Robbie wyglądał inaczej. Jego spojrzenie było odległe, jakby widział coś, czego nikt inny nie mógł zrozumieć. Czasami siedziałem na niczym jak ten, który słyszy szepty, że tylko on słyszał. Ale jednocześnie był pokój, którego nie mógł wyjaśnić. Stopniowo rodzina próbowała wrócić do normy. Zajęcia wznowiły. Ojciec wrócił do pracy. Dom został oczyszczony w górę i w dół, ale pomimo wysiłków atmosfera nigdy nie była taka sama. Każdy skrzypek na podłodze, każdy wiatr, który przeszedł przez okna, przyniósł ze sobą strach, że wszystko może się zacząć od nowa. Sprawa przyszła do Watykanu, ale Kościół wolał ciszę. Lepiej było nie rozprzestrzeniać strachu, lepiej było opuścić przypadek Robbiego Mannheima, śpiącego w archiwach, z innymi, o których nikt nie odważył się wspomnieć. Dla opinii publicznej była to wszystko legenda. Robbie dorastał, został inżynierem, żonaty, miał wspólne życie w oczach tych, którzy widzieli na zewnątrz. Ale w nim niektóre marki nigdy nie zniknęły. Wiedział, że nosił coś, czego nie można nikomu powiedzieć. Milczał do końca życia. Niektórzy twierdzą, że wyznawali łóżko śmierci, inni, którzy zabrali ze sobą wszystko. Wiadomo, że za tym dyskretnym uśmiechem były tajemnice, które towarzyszą mu na zawsze. A czasem w koszmarach, które nadal miał, obudził się z dźwiękiem miecza, przecinając ciemność i pewność, że święty Michael lub ktoś inny wciąż obserwował jego noce. Minęły dziesięciolecia od tej duchowej bitwy, ale sprawa Robbiego Mannheima nie zniknęła. Cichy jako cień wciągnął korytarze historii, inspirując strach i fascynację. Notatki ojca Bishopa, znalezione lata później, skończyły w rękach pisarza o imieniu William Peter Blatty. Rażony, zafascynowany tymi stronami rozpaczy, zamienił konto w coś jeszcze bardziej przerażającego – Egzorcysta. Książka sprzedała miliony. Film stał się legendą, a strach zyskał głos i kształt. Ale niewielu wiedziało, że za fikcją była mroczna prawda. Podczas gdy fikcja zabrała świat przez atak, rodzina Mannheim próbowała iść dalej. Media, spragnione sensacji, spekulowały na miejscu pobytu Robbiego, ale nikt go nie znalazł. Z kolei zachował tę samą rutynę ciszy. Być może sposób na ochronę siebie lub ochronę świata przed czymś, co wciąż go prześladowało. Dla każdego widza, który zadrżał w kinach, była prawda, która spała w cieniu. Posiadanie Robbiego było prawdziwe.
To nie była tylko historia wymyślona do sprzedaży biletów. Były to noce w strachu, dni rozpaczy i marka, która nie leczyła się we wszystkich zaangażowanych. Ojciec Bowdern zmarł lata później, nigdy nie zaprzeczając ani nie potwierdzając wszystkiego, co widział. Ojciec Bishop również zniknął, zabierając ze sobą tajemnice, które nigdy nie zostałyby całkowicie ujawnione. Tylko pamiętnik przetrwał. Jego żółte strony zachowały terror, który świat wolał nazywać fikcją. Dzisiaj niektórzy mówią, że czują gęsią skórki, czytając o sprawie. Inni przysięgają, że słyszeli głosy lub uczestniczyli po historii. Być może jest to tylko moc sugestii, a może jest to coś, co wciąż czai się, czekając na nowe naruszenie. Dziedzictwo Robbie Mannheim jest nie tylko ostrzeżeniem, ale otwartą raną w zasłonie, która oddziela ten świat od czegoś znacznie starszego, coś, co nie zapomina i nie wybacza. Teraz, za każdym razem, gdy włączasz świecę lub słuchasz skrzypiący się w pustym domu, pamiętaj, niektóre drzwi, gdy są otwarte, nigdy się nie zamykają. Historia Robbiego Mannheima przypomina nam, że zło może być bliżej, niż nam się wydaje. Być może czai się w ciemnych zakątkach pokoju lub przedmiotów, które wydają się nieszkodliwe, dopóki coś ich nie budzi. Sprawa, która zainspirowała egzorcystę, jest nie tylko legendą miejską, ale otwartą raną w wierze i rozumu otchłań, który nadal nas wzywa. A jeśli Robbie w swoim dorosłym życiu nadal obudziła się z koszmarami, być może dlatego, że niektóre blizny się nie zamykają. Być może zło po zaproszeniu zawsze znajdź sposób na pobyt. Teraz, gdy znasz prawdziwą historię The Exorcist, czy odważyłbyś się zapalić samą świecę? A może usiadłbyś przy stole, aby grać z orientacją, nawet z ciekawości? Jeśli masz odwagę, powiedz w komentarzach, czy kiedykolwiek poczułeś coś dziwnego w domu? Czy kiedykolwiek miałeś sny, które nie wyglądały jak sny? Czy słyszałeś szepty, kiedy nikogo tam nie było? Podziel się swoją historią, jeśli masz odwagę. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aktywować dzwonek i poczekaj na następną historię. Może nie jest bliżej niż myślisz?